Cześć, zapraszam Was na kolejny filmik 5 stylizacji na 5 dni tygodnia. Tym razem będzie sukienkowo, to znaczy sukienki od poniedziałku do piątku. Stwierdziłam, że lato to jest idealny okres na to, żeby właśnie nagrać takie filmiki i pokazać Wam wszystkie moje sukienki. Chciałabym zacząć od tej, którą kupiłam w tym sezonie. Właśnie mam ją na sobie. Jest to sukienka z H&M-u, ja ją pokazywałam Wam wcześniej w jakimś haulu. Namawiałam Was też troszeczkę, żebyście spróbowały zamówić tą sukienkę, bo wydaje mi się ona idealna pod wieloma względami. I tu będzie taki naprawdę bardzo króciutki wstęp, bo chcę powiedzieć, że wydaje mi się, że to jest jedyna sukienka w mojej szafie, która pasuje na wiele okazji. Mogę ją założyć nawet do pracy, wtedy kiedy rzeczywiście mam taki trochę bardziej szalony, bardziej kreatywny dzień. I chcę wyglądać właśnie tak, wiecie, pokazać, że dzisiaj to jest po prostu mój dzień. Wydaje mi się też, że świetnie sprawdzi się na takie wyjścia typu nawet wesele czy komunia, bo jest sukienką, która wygląda przepięknie, ma cudowną kolorystykę, piękny krój. Naprawdę warto mieć taką jedną sukienkę w swojej szafie, która rzeczywiście powoduje to, że uśmiechamy się od ucha do ucha, więc ja już nie przedłużam. Zapraszam Was na filmik i bardzo dziękuję za to, że ostatni filmik był tak przyjemnie odebrany przez Was. Było bardzo dużo kciuków do góry, co mnie bardzo cieszy, więc tym bardziej jest mi miło nagrać kolejny odcinek dla Was. Zapraszam. I zaczynamy mocno energetycznie, czyli poniedziałek, sukienka H&M-u, to jest kolaboracja H&M-u i Johanny Ortiz, projektantki właśnie specjalizującej się w nieziemskich, pięknych kobiecych sukienkach. Wygooglujcie, sprawdźcie, będziecie zachwycone. Ta ma piękny krój, pasuje do różnego rodzaju obuwia. Ja mam na sobie sandałki z Parfois, ale obcasy, adidasy, wszystko naprawdę do tej sukienki rewelacyjnie pasuje. Ona jest bardzo uniwersalna, jest mega kobieca, ale też właśnie uniwersalna, pasuje na 1000 różnych okazji. Jakie dobierzecie dodatki typu, nie wiem, na wesele, na komunię, ale też na taki wakacyjny, wieczorny spacer będzie rewelacyjna. Wydaje mi się, że najmniej pasuje do pracy, ale jeżeli ktoś ma bardzo twórczy dzień i potrzebuje też takiej kreacji po pracy, nie przebierać się i wyskoczyć na przykład gdzieś wieczorem, to ta sukienka też świetnie się sprawdzi. Ona jest dla mnie właśnie mega kobieca, ma świetny krój, przy czym też zauważyłam, że jak idę, to ona się troszeczkę tak właśnie rozchyla. Może teraz tego nie będzie widać, ale rzeczywiście jak jest taki lekki wiaterek, ma piękny kolor. No ja jestem zachwycona tą sukienką, pokazywałam Wam już wcześniej w haulu. Mam nadzieję, że te osoby, którym gdzieś tam wpadła w oko, ją zamówiły, bo ona już oczywiście od jakiegoś czasu nie jest dostępna na stronie, także piękna sukienka w poniedziałek.
Kolejny dzień tygodnia, czyli wtorek. Jest to sukienka kupiona w tamtym roku w Mango. Też na przecenie, ona po prostu wisiała i czekała na mnie, ale do tej sukienki dobrałam pasek, który kupiłam w tym roku w Massimo Dutti. Ja Wam już wspominałam na Instastory, że bardzo podoba mi się ten pasek i że myślę o pewnej sukience, do której on będzie wyglądał rewelacyjnie i to absolutnie się nie myliłam. Wygląda to czadersko. Ten pasek przyda mi się jeszcze do jednej sukienki z H&M-u i do marynarek będzie też na pewno wyglądał rewelacyjnie. On ma taką naturalną, fajną wstawkę, taką ala lnianą, uniwersalny kolor świetny, do tego złota klamra, jest git malina. Buty, akurat to są te buty, które mam z Mango, ale <laughs> najczęściej oczywiście białe klapeczki, które tym razem zostawiłam w pracy. Pożyczona od Bożeny torebka z Prima Mody i po prostu cała stylówka gotowa. Tak to wygląda, jestem odrobinę prześwietlona, ale niestety nic na to nie poradzę. Sukienka z Mango, która też chcę powiedzieć, że ona bardzo często, bo w tym roku też ją widziałam i 3 lata temu też widziałam bardzo w podobnym kroju, także Mango gdzieś tam, jeżeli chodzi o letnie sukienki, to wiecie, projektuje, ale rzeczywiście ona w tym roku troszeczkę minimalnie różni się tutaj górą, bo jeżeli chodzi o guziki, to wydaje mi się, że była prawie 1 do 1. Tak wygląda cała wtorkowa stylówka. Ja jestem zakochana w tej sukience, nadal trzyma mnie od tamtego roku. I środa, kolejny dzień. Tym razem jest to sukienka, od razu muszę powiedzieć, bo później zapomnę. To jest sukienka, za którą zebrałam ostatnio najwięcej komplementów. Rzeczywiście sukienka z Makalu, bardzo mocno podkreślająca figurę, jeansowa, taka stretchowa, więc tu wszystko bardzo ładnie się układa. Dlaczego do tej sukienki buty sportowe? Dlatego, że to jest filmik bez ściemy. Ja bardzo często zakładam buty sportowe do sukienek. Przede wszystkim po to, żeby jakby dotrzeć do pracy. Wiecie, o co mi chodzi. Jeżdżę komunikacją miejską. Tutaj byłoby naprawdę dużym kłamstwem, gdybym ja powiedziała, że ja chodzę w obcasach, że tak daję radę cały dzień. Nie daję. Solidaryzuję się ze wszystkimi kobietami, które działają na podobnych zasadach jak ja, więc u mnie właśnie tak to wygląda. Oczywiście te buciki w pracy, wiecie, idą na boczek, zakładam, w sensie <laughs> gdzieś z boku, a ja zakładam jakieś czy to klapeczki, czy coś na minimalnym obcasie, co można oczywiście pod biurkiem zsunąć. Współczuję wszystkim kobietom, zsunąć ze stóp oczywiście, współczuję wszystkim kobietom, które niekoniecznie kochają szpilki, a muszą nosić je ze względów zawodowych. Ja na szczęście No, mogę sobie pozwolić właśnie <laughs> na taki myk. Sukienka jest rewelacyjna, tak jak mówiłam, naprawdę pięknie podkreśla figurę. Nie wiem, czy jest dostępna na stronie, oczywiście sprawdzę i dam Wam znać w opisie. Buty z Ryłko, które bardzo lubię, tylko bardzo trudno mi się je czyści. Torebka Furla, worek, <laughs> który też pasuje mi do wszystkiego i tak to właśnie wygląda w środę. I czwartkowy miks, czyli rzecz, która jest nieodzowna w pracy w biurze, marynarka. Tym razem czarna, lniana z Makalu w połączeniu właśnie z sukienką bawełnianą z H&M-u. Na stópkach białe klapeczki. Klapeczki w tym roku są bardzo modne, ja kupiłam je rok temu na wyprzedaży w Mango. I tu też chciałam Wam pokazać, jak wygląda pięknie ten pasek właśnie do marynarki. Nie tylko do sukienki, wygląda rewelacyjnie, ale rzeczywiście świetnie będzie mi się sprawdzał do marynarki wtedy, kiedy będę chciała ten krój marynarki, dokładnie tą, założyć na gołe ciało, znaczy pod bieliznę, na bieliznę, tak żeby było mi wygodnie. Wydaje mi się, że pasek będzie się spisywał w 100%. Sukienka, którą kupiłam chyba 3 lata temu, którą noszę też dosyć często, mam jeszcze w drugim kolorze, takim czekoladowym. Tak wygląda cały ten zestaw, czyli jeszcze raz klapeczki Mango kupione w tamtym roku, sukienka z H&M-u, marynarka z Makalu, pasek Massimo i torebka Badura, którą też bardzo często noszę do pracy. Miałam taką szarą, ale tak spodobała się mamie, że musiałam mamie oddać tą torebkę. Trochę te moje pasemka dzisiaj w tym filmiku wyglądają koszmarnie, a to dlatego, że byłam u zupełnie innego fryzjera i do końca z tej zebry na głowie nie jestem zadowolona. Tak wygląda czwartek w całości. Ja marynarki do pracy też noszę bardzo często, bo po prostu mi się świetnie sprawdzają, a jak jest lniana latem, to jest w ogóle poezja. I ostatni dzień, piąteczek, bardzo sentymentalnie, bo muszę Wam powiedzieć o sukience, powiedzieć troszeczkę więcej. Jest to sukienka Bożeny, którą dostałam po niej jakiś czas temu. Ona się już w niej wychodziła, stwierdziła, że po prostu oddaje ją mi, a ja pamiętam, kiedy obrabiałam filmik, jak Bożena lata temu pokazywała właśnie tą sukienkę w jakimś haulu i ja się w niej zakochałam, stwierdziłam, że jest rewelacyjna. Ona jest w takim stylu a la safari, jest wykonana w 100% poliester, ale wygląda tak nieziemsko i tak materiał przypomina po prostu odrobinę jedwab, <laughs> naprawdę.
Jest tak fajnie wykonany. To jest taki świetny, świetny koktajl kolorystyczny, bo mamy tą marynarkę lnianą z Zary, dwurzędową, taką troszeczkę dłuższą, do tego właśnie taką zwiewną suknię z fajnym rozporkiem, bo rzeczywiście latem na te rozporki w sukienkach powinniśmy szczególnie my kobiety zwracać uwagę, bo one dodają takiego seksapilu trochę i nam, i sukienkom. Poza tym ona naprawdę, naprawdę wygląda rewelacyjnie. Teraz już jest w takim stanie, że raczej bez marynarki ją nie mogę nosić, bo jest po prostu bardzo zniszczona, ale nadal mam ją w swojej szafie, nie potrafię się z nią rozstać, wiecie? Nie mogłabym przeżyć tego momentu, w którym miałabym po prostu iść i wyrzucić tą sukienkę, bo jest dla mnie nieziemska. I czasami właśnie tak jest, że my kobiety mamy w tych swoich szafach takie sukienki, z którymi już po prostu nie potrafimy się rozstać. Więc ta sukienka sentymentalnie, ale też pięknie, kolorystycznie. Gdzieś ten styl safari, słuchajcie, ja tak obserwuję, że jest go, no niestety ostatnio troszeczkę mniej, ale rzeczywiście wydaje mi się, że sukienka jest bombowa. I teraz formułka, czyli kciukujcie i subskrybujcie, bo wiecie, że mi Boże nie będzie naprawdę ogromnie miło. I liczę oczywiście na <laughs> najmilsze komentarze z Waszej strony, czyli jaki dzień tygodnia wybieracie i koniecznie, jeżeli macie odrobinę czasu, napiszcie mi, czy też tak macie, czy macie jakąś taką sukienkę, która jest dla Was pod wieloma względami wyjątkowa, bo na pewno ta sukienka dla mnie jest, no jest tam gdzieś, wiecie, gdzieś w środku. Gdzieś tam to serduszko bije do niej zdecydowanie mocniej, ale też ta sukienka z poniedziałku, czyli ta z H&M-u, jest sukienką właśnie taką, no taką właśnie energetyczną, taką podkręcającą nas jeszcze bardziej. Więc ja już się z Wami żegnam. Oczywiście zapraszam, jak tylko nagram kolejny odcinek do lusterka, będzie to na pewno niebawem, także trzymajcie się cieplutko, nie wiem, opalajcie się, bezpiecznie oczywiście z filtrem, odpoczywajcie i później wracajcie z nową energią do pracy. Pa!